Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest kolejna połówka, można by powiedzieć, bo to nie nazwę, nie, nie nazwę pełnym odcinkiem, ponieważ zaczynamy w Womb, ale wcześniej nie nagrywałem, bo sobie tak po prostu włączyłem muzykę, nie chciało mi się komentować, a tu widzę, że całkiem ciekawe podejście wyjdzie. Gramy Judasem i postarałem się przejść Dark World, Szatana i Husha jednocześnie, więc zobaczymy, może się uda wszystko załatwić za jednym razem. Obecnie mamy czas dwadzieścia jeden minut, mamy przejść kolejne dwa poziomy w ciągu trzydziestu, no, w ciągu dziesięciu minut, jakby nie patrzeć. Na wszystkie te flory aż do Womb dwójki mamy maksymalnie trzydzieści minut przeznaczyć. Mamy Epic Fetusa od pierwszego floru. Wydaje, wydawało mi się, że to będzie słaby run, bo w tej części Epic Fetus nie jest taki fajny, ale słyszałem, że ma kilka fajnych synergii, więc postanowiłem sobie go wziąć. I mimo, że jakiejś super synergii jak na razie nie miałem, to wydaje się, że mam duże szanse na przejście Husha. Ale dobra, zawsze jak gadam dużo, to się spóźniam, więc postaram się skupić. Jakby było strasznie tam, strasznie wolno mi szło, to mam kartę. O. I found pill. Powinniśmy zmarnować przynajmniej, też najwyżej jeszcze trzy minuty na tym florze. Dobra, weź to. Mamy też bundle, dlatego są podwójne. Widziałem tego pajączka, ale nie wiem, jakoś nie zareagowałem wystarczająco szybko. I postaram się jak najszybciej to załatwić. Dlatego poczekam na typka. Dobra. To jest słaby pokój. Jak ja już go nie lubię. Chyba go po prostu poprawili, bo domyślnie miał chyba atakować zaraz przy wejściu. A wcześniej tak nie robił. Epic Fetus ma strasznie duży ten. Jakby obszar ataku. <coughs> Double card. Tego to pierwszy raz widzę. Double card, double card. Tutaj jest. When used, this card will activate a use of your spacebar item for free. Czyli po prostu damage up, jakby nie patrzeć, bo mamy damage up na spacji. Takie mało to użyteczne, bo i tak oszczędzam spację. Ale załóżmy, że niech będzie. Dobra, trzeba chyba przyspeedrunować. Nie ma co na nich marnować czasu.
Widzicie, takiego pipa powinniśmy na dwa hity dokładnie walnąć. Mam półtorej minuty na ten floor, jeżeli chcę na spokojnie. Ym, muszę wrócić do Empress. Gdzie zostawiłem to Empress? Na pewno nie tu. Jak nie będzie Empress, to też nie będzie tragedii. Ale wtedy bym był spokojniejszy, że zdążymy. Może tu w prawo? Też nie. Chariot. Jeszcze minuta. No sześć minut mamy na pokonanie dwóch playerów po prostu. Po, po prostu tak to zróbmy. Tutaj, stąd przyszliśmy. Dobra, załóżmy, może inaczej trzeba pójść. Dobra. Można jest szybko. Nie, nie, nie pójdę z nim szybko. Okej. Może tędy. Miałem nadzieję, że się wcisnę jakimś cudem. Jest. Wiadomo, ten pokój akurat musimy pokonać. Aj. Dobrze, uff. That is long legs. Na dwa hity. Dobrze, że się nie chowa. Jak widzicie, klucz mam, więc tutaj wejście do szatana powinno być już zagwarantowane. I muszę pamiętać, że idziemy przez Dark World. A może sobie... Nie, jak mam czas... A co mi tam? Co mi tam? Aj, nie rozwalę na dwa hity niestety. Aj, dziabnął. Oj. Dobra, i na spokojnie. Już pójdzie szybciej, jako że się nie chowa. I mamy hasza. Nie mamy spowalniających ten. Nie mamy stopwatcha, który spowalniał ostatnie łzy, przez co o wiele łatwiej było. Dlatego nie wiem, co tutaj się spodziewać. Czy się uda, czy nie. Ale mamy sporo serduszek. Mamy Jerę. To jest za późno, nie? Tak, za późno. Chciałem już sprawdzić, żeby mieć maksymalne szanse.
Pomyślmy. Pil za piętnaście? Placebo, dobra. Dobrze, że przynajmniej dodałem to do rotacji. Znaczy do mojej kolekcji przedmiotów. Sekunda. Co tu? Dobra, to jest ta sama karta. Nie ma znaczenia. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest ważne jedynie unikanie późniejszych właśnie ataków. O, Player One się przez chwilę pokazywało. Ale mam spowolnienie na tym. Zapomniałem, że mam tego pajączka, który sprawia, że czasem na łzach mamy spowolnienie. Więc może aż tak źle nie będzie. Ja trafiam go na szczęście. Chcę być jak najdalej od niego, żeby mieć czas na reakcję. Jak na razie ten plan się sprawdza. On jest schowany teraz. A tego nie dostaję. Okej. Teraz ma te kółkowate ataki. Te, te muszki są niedorzeczne. A na szczęście one nie skręcają, tylko lecą w swoim kształcie w jedną stronę. Jak widzicie. Teraz chyba jest dokładnie na środku, bo chciałem się oddalić, a widzę, że tu jest podobny dystans. Muszki muszą uciec. O, demet, to jest to. To z tym będzie niefajnie, bo to widzicie jak lata. Tutaj akurat powinienem kilka hitów dostać. Bo ten atak jest niedorzeczny. Spoko. Nie zauważyłem go. Zupełnie go nie zauważyłem. Przez to, że ma ten sam kolor i że spełnił akurat masę. O! Nie, nie, atakuje na całej powierzchni. To jest jakieś duże robi.
Przestań. God damn it. To miejsce wydaje się wyjątkowo puste. To nie ten pas. Tak samo tutaj. Czyli są jakieś luki w tych atakach? Czyżby? No, oszukujesz, panie. Wiesz? Oszukujesz. A i znowu ten atak. Aj, aj, aj. Nie wiedziałem, jak się ustawić i dalej nie wiem, jak się ustawić. Tu? Może być. To mnie śledzi, ale mam dość speeda, wydaje mi się. Rozwalmy to, póki widzę. Widzę tego jednego spokojnie. Dobra. Chcę jednocześnie właśnie w niego cisnąć. Jest blisko. A jeszcze aż tak bardzo nie giniemy. Gdzie ty jesteś? Na dole. Schowany. Okej. Schowany dalej. Jaki oszust. O dammit. Te podkręcone szoty. Jestem w złym miejscu. Ale wygrałem. Nie ma przejścia dalej? Ale musi być. Słabo. Myślałem, że przejdę do Sheol. To jest nowy ending? To jest nowy ending. No cóż. Spodziewałem się, że uda mi się przejść wszystko, tak jak to wcześniej było, ale najwyraźniej w update'cie naprawili i w końcu widzimy ending. Tak więc dzięki wielkie ludzie, że oglądaliście tę połówkę odcinka i do następnego razu. Żegnajcie.